Hej widzowie, w dzisiejszym odcinku będę uczył moją siostrę grać w Fortnite'a. Nie mam niestety kamerki, dlatego będę, będziemy nagrywali tak. I chciałbym wam powiedzieć, żebyście zostawili subika i łapeczkę w górę, bo to dla mnie dużo, dla was niewiele. I my się już widzimy w gierce.
Hejka widzowie, dzisiaj Hubert będzie mnie uczył grać w Fortnite'a.
Widzowie, jesteśmy już po przerwie. Wika, teraz moja siostra, będzie patrzała, a ja jej pokażę, jak grać właśnie w Fortnite. Możesz oczywiście wylatywać gdzie chcesz, jedynie po tam kilku sekundach w tym autobusie będziesz musiała wy, wy, wyskoczyć. Musisz uważać na ludzi, jak ich widzisz, to albo uciekasz, albo walczysz. Tu mamy idealny przykład te, tego typa, który tutaj leci, a nawet dwóch, bo ja ich zabiję i pokażę ci, jak się w ogóle w to gra. Pierwsze zlatujesz gdzieś, widzisz broń, to ją bierzesz. Jeżeli zginę na samym początku, to przepraszam, daw-, dawno nie grałem w Fortnite. O ja cię. A teraz wyszła chyba nowa właśnie wersja tego Fort-, Fortnite'a. Ja już tam typa widzę. No to mi się mocno dostanie. O nie, to nie jest duo, to nie jest duo. Dobra. Nie zabiję go. Gonić go! Okej. W sumie aż tak nie potrzebuję. Nie! O, i jakby co, Wika, to na C T R L tak możesz se kucać.
Okej.
I na lewym możesz sobie celować. A budować możesz się... Pokażę ci, jak, jak się w ogóle budować. Tylko yy, widzowie, przerwa. Widzowie, jest, jesteśmy już, już po przerwie. Yy, jeszcze nie zabiłem żadnego typa, więc yy, Wika, patrz. Pokażę ci od razu, jak się budować. Nie! Kolejny typek tam jest. On leży? To czekaj, tutaj się gra duo? Nie wiedziałem, że ja gram duo, naprawdę.
No to nieźle.
Widzowie, jump, jump, jumpscare od gry. Nie wiedziałem, że gram duo. <gasps> O, ja ci nie mogę. Jeszcze bardziej mnie to cofnęło.
Mhm.
O, ja cię cofnęło mnie. Dobra.
No co? Nie, zrobiłem zamach kotwicą. Dobra. Muszę uciekać. O, i patrz, mam czterdzieści budulca i nie mogę postawić drewna i scrollem po prostu... O nie, czekaj. Eee, jak to się zmieniało? O, lewy może sobie, sobie zmieniać na co chcesz. I patrz, na C budujesz schody. Na X budujesz taką chyba, jakby to powiedzieć, podłogę. A na Z budujesz ścianę i może się nią osłonić. A tutaj, a jak na, na przykład zro, zrobić ścianę, to może zrobić tak, G edytuj, może zrobić tak, nie, czekaj, jak to było? Tak, tak, tak? Nie, jak to było? No możesz takie drzwi zrobić, takie okienko, albo tak i tak, i będziesz miała dwa okienka. Albo jeszcze było takie jedno, chyba z góry to właśnie było. O, dajesz ta, takie coś i tu masz taką ściankę. Um, więc szybko musimy lecieć po innych typów, żebym mógł pokazać w sumie, jak się zabija. I to jest jakaś kotwica. Nowa broń. I tu też są pociągi. I właśnie chciałbym ten pociąg spotkać, bo w nim są O P itemy. Więc mogłabyś sobie e, tak jakby je... E, nie.
Możecie rozjechać pociąg?
Nie, on może ode, ode, odepchnąć i zabrać H P.
Nie, nie działa. Aha.
On może zrobić tak, że jak pojedzie, to... Widzowie, niechcący miałem przerwę i w sumie pokazywałem tylko mojej siostrze, więc nic was nie, nie ominęło. To jest postać mojej siostry. Sama sobie ją wybrała.
No, ona jest przepiękna.
To jeszcze jak.
Ja nawet nie wiem, jak to się gra, ale postać jest super, więc wszystko będzie super.
Widzowie, e, będziemy w gierce i moja siostra będzie grała.
Dobra, Dobra widzowie, ja czekam właśnie na gierkę. Nie wiem, jak to się gra. Czekaj, tu się chodzi, tu się skacze. Czekaj, tu się biega. I tak jest szybciej, dobra.
No i zrób sobie ślizg.
Czekaj, trzeba się chyba rozpędzić, nie?
Nie, możesz po prostu tak. Sobie biec i wziu. Nie, czekaj.
Chyba tak się...
Dobra, tak i wziu.
A co to było? Co? Czekaj. Czekaj, jak to zrobiłeś? Tak?
No.
I tak?
Nie. Patrz. I, idziesz tak, dajesz shift, puszczasz shift. A nie, czekaj chwilę.
A co ona tak kłóca dziwnie?
Biegasz, shift, puszczasz shift i wziup.
O, okej, dobra.
A żeby kucnąć to normalnie, klikasz, klikasz dopiero C T R L.
Dobra, dobra. Cztery sekundy na nim, jak to się strzela. Tak się strzela. A czemu oni mają pistolet, mają jakąś katanę?
Ja cię, a każdy ma jakieś inne wika. Dobra, może spamić też, spamić.
Mm, okej, okej.
Na, najlepiej spamić.
Dobra, dobra. Spacja, mam skoczyć.
No.
Okej. <laughs>
I na W lecisz.
Gdzie? A ja chyba...
Lecisz.
A ja nie chcę tam.
Byle gdzie.
Ja nie chcę tam... A, mogę latać?
Ale za wolno będziesz i oni ci zabiorą wszystkie itemy.
O kurde. Dobra.
Jak teraz nie dasz rady, to potem ci znowu pokażę, jak, jak grać.
A czemu sądzisz, że nie dam rady? A czemu już nie spadam?
No bo już masz taki limit, tak jakby poziomu i musisz... Um, i, i musisz y, po prostu...
I co?
No odpalają ci się automatycznie skrzydła. No biegnij na sprincie, tak.
Okej. A to, mam tam iść? Okej, okej.
Ale nie do auta.
To gdzie?
Do budynku, a gdzie? A tu, a tu masz auto, potem możesz sobie nim uciec.
A nie wiem. O, fajnie. A czemu nie mogę więcej zrobić?
Czasami ci się sprint kończy.
Aha. Okej. Co? Co się stało? Ktoś mnie zabił?
Tak, ze snajpery.
What the hell? To było za, za wolne. Znaczy za szybkie.
No właśnie. Widzowie, jesteśmy już po przerwie.
<clears throat>
Wika przegrała.
Dobra.
Kiedyś mówiła, że u, u, u jakiejś koleżanki grała w to, a mi się wydaje, że nie. No bo um, jak, jak widać, zginęła na samym początku. Nawet graczy nie było z dziewięćdziesiąt dwa. Jedynie co było, to dziewięćdziesiąt dziewięć, a Wika zginęła i było dziewięćdziesiąt osiem.
Ej, bo tu tak dużo ludzi jest strasznie.
No właśnie, ci musisz bra brać pistolet i wygrywać.
Ale ja przegram znowu.
No to masz problem.
Żartowałam, nie przegram.
Dobra, po... No na pewno zobaczymy.
Co to znaczy, że jakaś burza się uformuje? A czekaj, coś tu jest, coś tu jest. Jezus, znowu mnie ktoś zabił? Jezus, już myślałam.
Ja cię zbierz to na E!
Aha, aha, dobra.
No, na E i tam jeszcze tam to zbierz, bo nie wiem. O, tarcza kuloodporna.
I co teraz? Czekaj, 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 czekaj.
Je, jeżeli, jeżeli, jeżeli ktoś będzie strzelał, to ty możesz się obronić tarczą.
A jak? Jak, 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 powiedz jak, powiedz jak.
Nie wiem, na lewy chyba.
Lewo? Dobra, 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 działa.
Możesz zrobić tak, że jak ktoś cię będzie strzelał, dajesz lewy, strzelasz w niego, a on, a te kule ci, ci odbijają po prostu się od tarczy, ale masz tylko siedemdziesiąt.
O, coś tu jest, apteczka. A jak działa apteczka?
No klikasz.
Aha, dobra.
I się, i leczysz tylko H P.
Mogę tu zostać?
Nie, bo cię strefa.
Jaka strefa?
Strefa, czyli to takie niebieskie cię dobije, po prostu ci będzie brała H P. Strzelba jest bardzo mocna, ale nie bierz zamiast tarczy.
Aha, tu jest limit.
Weź zamiast tego.
A jak to wyrzucić?
No, po prostu kliknij teraz to.
Kurde, gdzie jest tarcza? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Daj scroll w dół.
No.
I teraz daj E. I masz. Kto się do ciebie dobija.
Co to było? A ja nie, ja nie chcę, <laughs> nie chcę.
Przybliż sobie i strzelaj w niego. Spam. On na dole jest. We, weź sobie szybką broń. A to nie.
A która to jest? A gdzie jest moja tarcza?
Tu. A.
A jak zrobić, żeby mieć dwie rzeczy?
Nie da się.
Ale...
Jedynie na tym. O, ktoś do ciebie idzie.
Kurde, gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
Znowu. Chyba.
To jest straszne.
Hmm, ktoś ci zniszczył podłogę.
Aha.
Chyba do ciebie strzelał.
Gdzie?
Nie wiem, uciekaj stamtąd. Przez te niebieskie drzwi.
Kurde, to jest... Mogę latać?
Nie, zeskoczysz, stracisz H P, ale z takich małych wysokości nie. Dobra, biegnij w tam... Nie. Tak, masz auto, uciekaj!
Mogę do auta? Jak, jak zrobić, żeby wejść do auta?
E.
Dobra.
I W prowadzisz i skręcasz. Nie.
No ja to co poprowadzę to auto. Dobra, jadę, jadę, jadę.
To jest chyba B M W G.
A gdzie jest ta strefa, żeby z niej nie wyjechać?
Wiecie, ty jesteś na razie w strefie.
Dobra. To powiedz, jak już nie będę. Znaczy, jak będę się zbliżała, do, żeby wyjechać z niej. Co to za auto, że nie jedzie? Dobra, jest, jest jakiś nawet żaden. Dobra, gdzie mam teraz jechać?
Eee, nie wiem.
Wow, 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 wow.
Je, jedź byle gdzie, ale nie w stronę mapy, je, jedź bardziej w środek.
Wow. Okej.
A ciufcia.
Czekaj, a co znaczy to, że tu jest szaro, a tam jest kolorowo?
Że nie odkryty masz e, biom zimowy, a odkryty masz biom zielony.
Aha. Nic nie zrozumiałam. O, ja cię kręcę. Ja.
Nie, jeżeli ktoś będzie, możesz go przejechać autem i stracić trochę H P.
Okej.
Chyba z pięćdziesiąt.
Dzięki za... O, tam jest jakiś dom. Mogę tam iść?
Nie musisz po drodze.
Ale ja chcę.
To ty będzie, to ty będzie koniec gry. Nie. No i spadłaś.
<gasps> O nie!
Nie stracisz H P.
Mo- mogę wyjść z auta?
Mhm.
Możesz mi nudzi to bycie w tym aucie? Dobra, lecimy.
Chociaż auto to najlepsze prze- przemieszczenie.
Halo! Ale ja, ja będę szła szybko.
No właśnie, po takiej górki trudno się wspiąć.
Aha. O jakie. No i co teraz mam zrobić? Co mam teraz zrobić?
Nie wiem. Niech będzie ty, co ci powiem.
<gasps> Masakra.
Ile masz killów? Zero.
Co to znaczy?
Ile ja bym da, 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 dawno miał? pięćdziesiąt milionów!
Aha.
Dobra, żartuję, no idź.
No dobra, idę, ale to nie jest takie proste. Jakby...
Nie. Autem byś już dawno podjechała.
Dobrze, dobrze. Gram w to pierwszy raz. Czemu nie biegam szybko?
Będę, będę musiał cię chyba...
Już się skończyła moja energia?
Będę cię chyba musiał u- uczyć dwa, dwa tygodnie, naprawdę.
Dobra, dobra. O, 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 patrz, znalazłem coś. E, moja tarcza, moja tarcza. <laughs> Dobra.
Lepsza od tego jest apteczka.
E, wiesz co, ja wolę tarczę.
No tak.
O, patrz. A, a mam to wyrzucić?
No tak, ty tą broń mam. Nie.
A powiedz mi, jak coś będzie fajnego. Bo wiesz, ja się nie znam za bardzo. E, dobra, chcę kogoś zabić. Mm.
To weź szukaj po mapie.
A ty mam to zabrać?
Nie.
To ten mój pistolet jest lepszy?
Tak.
Aha.
Znaczy, to tak, to tak.
A to, co mam w ręce teraz?
Mm, tak.
Ale, o, tam jest jakieś auto.
Ma, ma, masz auto, tak.
To nim też można jechać?
I widzowie, jesteśmy po przerwie. Bo um, musiała być przerwa.
Dobra, dawaj, dawaj.
Czekaj, no dobra, teraz możesz skręcać.
E, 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 mm, mogę tu wejść?
No wejdź.
Dobra.
I jedź, jedź.
A co, ktoś mnie goni?
Nie, musisz jechać, bo to kółko to jest twoja strefa, gdzie możesz być.
To weź mnie nie stresuj. A, a, a to gdzie mam jechać?
Nie wiem, w środek mapy. Poczekaj. E, widzowie, nie wiem, czemu nagrywanie znowu było przez chwilę wyłączone. Zrobiliśmy takie auto.
Um, ale ładne.
Brak słów.
Powiem ci, a co ja zrobiłam? Czemu ja zepsułam? Ojej, ojej.
No bo auto to rozjeżdża, a przy tym może też stracić H P trochę.
Aha, brzydko.
Co?
Nic. Dobra, jedziemy.
Możesz stracić H P tylko na właśnie traktorem nie możesz je je jeździć.
To... Tu zapomnę, że tu się pali, dobra. Okej, i co teraz, jak tutaj dojechałam?
No i nie wiem, po prostu ci zaznaczyłem, żebyś jechała w środek mapy.
To idę tam.
Tam właśnie był chyba... Stój!
Idę... Czemu?
Jedź i stój, jedź, no obróć się, no jedź tam.
Okej. A co tam jest?
A, takie coś. Z niego dostaniesz O P itemy, a jak będzie ty, ale stój.
Aha.
Jeżeli otworzysz, wszyscy to będą widzieć, że to, że to otwierasz.
I co wtedy?
I mogą do ciebie przyjść.
No dobra, ja szybko pojadę.
To strzelasz.
Ale jak oni się tu mogą teleportować, czy co?
Nie, będą się, tylko będą się.
Kurde, takie wolne jest!
No jak?
Mogło się powiedzieć.
Mówiłem ci.
No nie, nie powiedziałem, że to będzie takie wolne.
I co prank bra. <laughs> No albo stąd uciekasz, albo zostajesz.
Kurczę, Jezu. A jak się strzelało? Dobra. Czekaj, czekaj. A jak się tą tarczą? O, dobra. To ja będę tak stała.
Chyba że od pleców. Ja, ja, jak będę widział typa, to ci powiem.
Jezus Maria. Aha, no fajnie.
Ciuchcia będzie jechała.
Ej, no rzeczywiście będzie jechała.
Na ciuchę leć. Nie, dobra, nie, ona wyjeżdża chyba.
Ej, tutaj jakaś burza.
Widzowie, coś się baguje ciągle na tym O B S-ie i są jakieś przerwy. Moja siostra atakował gracz. I moja siostra teraz jest w dwudziestu pięciu graczach.
A ile było graczy w ogóle?
sto.
Aha, wow.
Ale ty, ale bez, ale bez żadnego killa? To nie wiem, co to jest takie S.
Jest, bardzo jest.
Ty nie zabiłaś ani jednego gracza. A na top z dwadzieścia, na top dziesięć zostają najlepsi z najlepszych.
Ale oni mnie nie znajdą.
Mhm. Zna, znajdą, bo ja...
Ja będę tu siedziała do końca życia.
Nie, bo jak strefa przyjdzie tutaj, to będziesz musiała uciekać.
Jest dwadzieścia jeden graczy.
No właśnie.
A ty zosta- a ty kiedyś wygrałeś tę grę?
Ty się mnie pytasz, czy ja wygrałem.
Mi się wydaje, że nie.
Ja wygrałem tą grę.
Mhm. Ściemniasz.
No widzowie, moja siostra teraz będzie...
Powiedz to! Dobrze, teraz będę jechała. Co to jest?
O, ta skrzynka jest nawet O P.
Nie, ja będę jechała teraz, bo ona pewnie się otwiera pół godziny, tak chciałam.
Nie.
Dobra, jedziemy dalej.
Te skrzynki się otwierają akurat w...
Jedziemy dalej, ponieważ chcę wygrać tę grę i wygrałam. Jest siedemnaście osób.
Mhm.
I ja nią wygram. I ja wygram tą grę bez zabijania, bo ten ktoś się znudzi tym, że jest tak nudno w tej grze i po prostu wyjdzie z tej gry. Ja myślę, że tak będzie. Tak? Będzie tak?
Może.
No ja też tak myślę.
Lefa. Ale on może ze snajpery ci trafić w okno.
Ej, ale ta strefa... Ta strefa się kończy jakby, w sensie coraz jest mniejsza?
Mhm.
A, no to wszystko jest... O, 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 nie, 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 ojeju.
Okej, wywaliło cię z auta i musisz znowu wejść. Możesz.
Okej, i jak mam teraz to wyjść?
Patrz na ciebie aż dwóch graczy!
O kurczę.
A ty bez żadnego killa. Oni mają taką bekę teraz, że, że ty przetrwałaś do siedemnastu, do siedemnastu graczy.
Ja też. <laughs>
A...
Ej, ale jak oni na mnie patrzą, jak ja teraz sobie jadę od nich.
Nie, to jest tak, że oni zginęli i cię, ob- i cię obserwują, czyli na ciebie patrzą. Ja nie jedź tam, nie jedź tam, bo tam się strefa kończy i zginiesz.
Um, mam mało paliwa, mam mało paliwa.
No to, no to znajdź sobie inne auto.
Ale to, ja się boję.
No to masz problem.
O kurczę, o kurczę. Dobra, jak się stąd wychodzi?
Szybko!
Jak się stąd wychodzi?
No uciekaj! Uciekaj!
Ale to nie jest śmieszne!
Co?
No to, że on mnie goni.
Kto?
To tak ktoś był. O.
To go zabij.
Czekaj, chcę wyjść, chcę wyjść, chcę wyjść, chcę wyjść, chcę wyjść, chcę wyjść.
No dobra.
Dobrze, dobra, dobra, dobra.
Teraz Wika biegniesz, biegniesz, rozwalisz go.
Nie, ja się boję.
<laughs>
Ej, dobra, który się strzelało?
E, chyba pra... No prawy, prawy.
Dobra. Ja cię...
Proszę Wika, nie zgiń.
Ej, nie, wygram, czternaście osób jest.
No właśnie, wygrasz.
Dobra, ktoś tam jest, idę na dół.
O, masz nowe auto! Ale masz szczęście. O nie, musisz jechać do, do, do strefy. No gdzie, a gdzie ty w ogóle jedziesz? Po kamykach? O, jesteś w końcu, Wika, w strefie.
Ej, bo spadnę, to...
Wika, co ty skoczyłaś? Naprawdę? Jesteś taka hardcore?
Ej, bo ja spadłam.
<laughs> Niemożliwe. Wika, co ty zrobiłaś? A jeżeli wygrasz to za pierwszym razem, Widzowie, zostawiacie za to subika i łapeczkę w górę, że moja siostra doszła do tego momentu.
Co ja zrobiłam?
Gdzie ty wjechałaś?
Ej, co się stało?
O ja cię. Wyrzucił z auta. Jedziemy po wodzie! Ta gra nie jest wcale zbugowana. No naprawdę nie jest, widzowie. Ej, ty tu masz przyczepę?
E.
Do, do, do tego pick-upa? Wsiądź do niego. A nie, dobra, nie działa. Ta przyczepa. No Wika. Zabij jakiegoś gracza.
Dobra, widzowie, jedziemy. Jedziemy, widzowie, jest dwanaście osób. Czy tam ktoś jest?
Nie, nie jedź tam.
Co to jest?
Nic.
O, o nie, czy to jest ta strefa, która jest taka zła?
Mhm. Przejedź go, przejedź go! O, przejechałem go. O ja się. Wika, co ty robisz?
Dobra, strzelam w niego, strzelam! O nie.
On mnie od, on Wika od tyłu zrobił? Kto? On od tyłu cię Wika zrobił. Ej, moim zdaniem to, to był team. To było team. Wi, Wika, widzisz, jak się zgłasza graczy? Patrz, pokażę ci. Dajesz tutaj y, oszustwo lub hakowanie i ty dajesz i, po, i po prostu piszesz. Ty e,
Lepiej wygląda tak.
tamują się. <laughs> Potwierdź zgłoszenie.
No i S. Dobra, dziękujemy widzowie za e, obejrzenie tego odcinka.
Ej, jak nas ogląda. No.
Subskrybujcie, dawajcie łapeczki w górę.
Mhm. To dla nas dużo, dla, dla was nie, niewiele. Dziękujemy za oglądanie. Cześć.